Ostatnio wstawiła pani na swojego Instagrama zdjęcie, czy dokładnie bumeranga z koncertu chłopaków Dawida i Taco.
Nie, to nie był bumerang, to był pełnoprawny film.
To była... Dobrze, w takim razie zwracam honor, okej, filmik. E, film i media od razu rzuciły sobie nagłówek: Kinga Rusin bawi się na koncercie przyszłego zięcia. Tak szczerze, nie denerwuje to już pani trochę?
Ja tego nie czytam, ale bawiłam się świetnie, <laughs> więc mieli rację, bawiłam się świetnie, ale jest wielu artystów, przy których muzyce się <laughs> świetnie bawię, także jedne, jeden i Dawid, i Filip są jedni z tych artystów, przy których muzyce się po prostu dobrze bawię.
Jasne, ja to rozumiem, natomiast tak zupełnie osobiście, Iga jest nie, no, niewiele starsza ode mnie, to nie jest wiek, w którym się myśli o takich rzeczach, a jednak ich się bardzo już w tą rolę wciska.
Nie wiem, chyba się tym nie przejmują.
Rozumiem. I jeszcze jedno pytanie. Oni w, tej chwili, w tej chwili, jeżeli mamy dobre informacje aktualne, mieszkają w tej chwili w Londynie i zastanawia mnie, czy u pani przeważa raczej serce mamy, które gdzieś tam krwawi, że nie ma córki obok, czy na przykład doświadczenie show biznesowe, które mówi o tym, że dobrze, że tam mieszkają, bo mogą spokojnie wyjść na ulicę, Iga może się spokojnie uczyć bez fleszy.
Nie, ani jedno, ani drugie. Ja się bardzo cieszę, że moja córka jest w Londynie, ponieważ ona o tym marzyła. Więc spełniała, spełniła swoje marzenia. Ja cieszę się, że mogłam jej to umożliwić. Bardzo, bardzo, bardzo ciężko harowała, żeby zdać egzaminy. Każdy, kto zdaje na zagraniczne uczelnie, te dobre, te klasowe, najlepsze na świecie, to wie, że naprawdę to jest taka bzdura, jak ktoś pisze, że wystarczy zapłacić. Nie, nie wystarczy zapłacić, trzeba się jeszcze dostać. I trzeba zdać naprawdę mnóstwo egzaminów i mieć wybitne osiągnięcia w nauce. I to było jej marzenie, spełniła to marzenie, jest w miejscu, o którym marzyła, wykorzystuje to w stu procentach, więc ja się bardzo cieszę.
Duma bije z oczu i to jest piękne. Zastanawia mnie, gdyby któregoś pięknego albo i właśnie niepięknego dnia córki do pani przyszły i powiedziały: mamo, chcemy rozpocząć taką poważną e, karierę medialną. Byłaby pani raczej tym głosem popierającym, cieszącym się, czy jednak tym rozważnym, troszeczkę może powstrzymującym?
Myślę, że moje córki będą robiły to, co chcą, <laughs> niezależnie od tego, co ja na ten temat, na ten temat sądzę, ale są szalenie rozsądne i myślę, że gdzieś budują swój pomysł na siebie w bardzo, bardzo fajny sposób, a przede wszystkim zdobywają wiedzę, co jest dla mnie kluczowe, bo wiadomo, można gdzieś tam zawsze zaistnieć, ale można też bardzo szybko zniknąć, a nikt nam wiedzy z głowy nie wymarze. Także to jest, to jest podstawa i żeby mieć jeszcze sposób na siebie, spełniać się, żeby praca była naszą pasją. Tego im po prostu z całego serca życzę. Idą w dobrym kierunku.